Chwała Bogu.
Hallelujah.
Tak kiedy jestem na tym miejscu, słucham tego, co jest zwiastowane, wiecie, i moje serce, ono jest naprawdę poruszone. I nie wiem, jak wy osobiście, ale dla mnie każde kazanie, ono miało wielkie przesłanie do mojego serca. I wiecie, kiedy staję na tym miejscu, to Boże Słowo dzisiaj mnie napomniało i ono mówi, że z zapałem powinieneś służyć. Od zapał powinien być w naszych sercach. Boża radość powinna być w naszych sercach. Wiecie, czasami możemy tak spojrzeć, od niewielu nas dzisiaj na tym miejscu, ale swojego czasu Pan Jezus, On zabrał kilku uczniów na górę, może kilku to nawet za dużo słowo. I wiecie, tam, gdzie został przemieniony, a kogo On zabrał tam na tamte miejsce? Tego, kogo zechciał, tego i zabrał. I wiecie, dzisiaj my jesteśmy na tym miejscu, może mówimy, od przypadkiem zebraliśmy się w takim gronie. Nie, to nie przypadek. Bóg kogo chciał, tego dzisiaj zebrał na tym miejscu. Może ktoś inny chciał, może ktoś inny próbował, a nie może być na tym zgromadzeniu. A my dzisiaj możemy być na tym miejscu. Możemy razem modlić się, możemy słuchać Słowa Bożego. I wiecie, kiedy tak modliliśmy się, moje serce zostało także poruszone, kiedy patrzałem na jedną młodą osobę, która tutaj się modliła. I wiecie, moje serce nagle poczuło taką wielką radość, że płynie taka modlitwa z tego młodego serca. Chwała Bogu za to. Ja chciałbym powiedzieć, że my na tym miejscu głosimy, jak jest napisane, Chrystusa i to onego ukrzyżowanego. I wiecie, czasami ludzie zastanawiają się, a dlaczego w takim razie głosicie Jezusa ukrzyżowanego? Bo Słowo Boże nas tak uczy. A co to tak naprawdę znaczy? Są ludzie, którzy zwiastują Jezusa uzdrawiającego. Są ludzie, którzy zwiastują Jezusa miłosiernego. A w Bożym Słowie jest napisane, a my zwiastujemy Chrystusa i to onego ukrzyżowanego. A dlaczego tak? A dlatego, że w tej śmierci było zwycięstwo. Chociaż ludzie wtedy tego tak nie widzieli. Oni widzieli to jako hańbę. O, nawet uczniowie nie rozumieli tego. I mówią, czy ty nie wiesz, co się stało? Czy ty jedyny pątnik do Pana Jezusa, mówią w Jerozolimie, który nie wie, co się stało. I oni odpowiadają Panu Jezusowi, a oni nie wiedzieli, że właśnie w tej śmierci Pana Jezusa było zwycięstwo. To właśnie tam na Golgocie Pan Jezus powiedział, wykonało się. Nie w tych cudach, które były wspaniałe, ale dla nas, dla naszego życia, właśnie tam na Golgocie wykonało się. I nie dzięki tym cudom, ale dzięki tej Golgocie my mamy zbawienie w żywym Bogu. Chwała naszemu Bogu. Wiecie, kiedy dzisiaj słuchałem Bożego Słowa i brat Marcin wspomniał taką ciekawą rzecz, kiedy u Jeremiasza Pan nasz, jaki On pełen miłości, jak On zwraca uwagę do swojego narodu i On mówi: nawróćcie się, zmieńcie swoje życie, dlatego że ja nie chcę wylać swojego zła. I nawet jeśli powiedziałem, że wyleję swoje zło, a człowiek odwróci się od grzechu, to co Bóg mówi? Ja pożałuję, ja nie uczynię tego. Ale Boże Słowo mówi, że oni odpowiedzieli w tamtym czasie: nic z tego. My nie zmienimy swojego życia. Wiecie, są ludzie, którzy tak samo i dzisiaj mówią: nic z tego, ja nie zmienię swojego życia, ja dalej będę trwał w moim uporze, ja dalej będę żył tak jak chcę, a nie tak jak mówi Boże Słowo. I werset siedemnasty tego samego rozdziału mówi: jak wschodni wiatr ich rozproszę przed wrogiem, plecy, a nie twarz im ukażę w dniu ich zagłady. Wiecie, to nie są żarty, kiedy my słyszymy Boże Słowo, dlatego że Boże Słowo, one dzisiaj jeszcze z miłością do nas mówi. Ale przyjdzie czas, przyjdzie dzień zagłady, przyjdzie ten moment, gdzie już niczego nie będzie można zmienić, bracia i siostry, a dzisiaj dany jest ten czas Bogiem dla nas, dla każdego z osobna. Wiecie, wróg, on dzisiaj bardzo mocno atakuje każde serce. My żyjemy w taki czas, że wróg, on stara się rozbić wiarę każdego człowieka, nie tylko na tym miejscu, ale każdego, kto wierzy w Jezusa. Każdego, kto słucha Bożego Słowa, aby nie przyjął tego Słowa, i każdemu, który zwiastuje, aby nie było wiary w to, że jest w ogóle sens, aby zwiastować Boże Słowo. I wiecie, kiedy w niedzielę na tym miejscu było zwiastowane Boże Słowo, był wspomniany Nehemiasz. Kiedy on zabrał się do odbudowy tych murów, to wtedy wróg z całą siłą zaczął napierać, zaczął robić to, żeby jego ręce opuściły się. I tam są pewne słowa, które były cytowane w niedzielę, ja bym chciał zacytować jeszcze raz. I mówią: zejdź się z nami, spotkaj się z nami na naradzie, trzeba się spotkać. A Nehemiasz odpowiada: nie pójdę. Dlaczego miałaby ustać praca moja? I jest napisane: i jeszcze bardziej się do tej pracy przyłożyłem, bracia i siostry. Kiedy ten wróg, on zaczyna mocniej atakować, to my w naszym życiu powinniśmy jeszcze bardziej, jeszcze mocniej dołożyć naszych sił do tego, aby służyć żywemu Bogu. Wiecie, kiedy człowiek spotyka się z Jezusem, on nigdy nie zostaje takim samym. O tym mówi Boże Słowo. Kiedy spotkał się z Jezusem człowiek imieniem Zacheusz, on kiedy usłyszał o nim, on zrobił wszystko, żeby się z nim spotkać. On zszedł na te drzewo i kiedy on spotkał się z Jezusem, jego myślenie się zmieniło, jego postawa się zmieniła, jego życie się zmieniło. On mówi: połowę mojej majętności, do której ja dodam od siebie, był tak mocno przywiązany i do której tak mocno dochodził, dlatego że on chciał zdobywać więcej i więcej. Nagle to dla niego przestało mieć znaczenie i on mówi: połowę mojego majątku oddaję.
Zacheuszu, dlaczego ty to robisz? A on spotkał się z żywym Bogiem. I on mówi, połowę oddaję, na kim wymusiłem, tak jak mówi prawo. Czwórnasób jestem gotów oddać. Chwała naszemu Bogu, bracia i siostry. Oto pytanie dla każdego z nas dzisiaj. Czy ja dzisiaj na tym zgromadzeniu, ale nie tylko na tym zgromadzeniu, spotkałem się z Jezusem? Ja wiem, że my jako wierzący ludzie odpowiemy: przyjacielu, o czym ty mówisz? My wszyscy spotkaliśmy się z Jezusem. Każdy z nas oddał swoje życie Jezusowi. Każdego z nas zmienił Pan Jezus. Chwała Bogu! Ale chcę podać jeszcze jeden przykład ucznia Pana Jezusa, Piotra, który też oddał swoje życie dla Pana Jezusa. I on szedł za Panem Jezusem, ale przyszedł taki moment w jego życiu, gdzie on zaparł się Pana Jezusa, gdzie on odszedł od Niego, on uciekł od Pana Jezusa, innymi słowami. I dlatego, że Pana Jezusa nie było z nim w tym momencie, w jego życiu, można tak powiedzieć. Dlatego, kiedy mówią i ty byłeś jednym z nich, on zaczyna się zapierać i mówi, ja nie znam tego człowieka, ja nie wiem, kim on jest. Wiecie, my dzisiaj jesteśmy na tym miejscu, ale chcę powiedzieć, że tak samo jak Piotr kiedyś zapierał się, w Bożym Słowie jest napisane, tak samo i my dzisiaj możemy zapierać się, jak było mówione, swoim życiem i mówiąc, ja nie znam tego Jezusa, który zmienił życie Zacheusza. Ja nie znam Jego. Bracia i siostry, to bardzo ważne, abyśmy trzymali się naszego Pana, abyśmy mocno na Nim polegali. <clears throat> Ja chcę powiedzieć, że my dzisiaj mamy ten przywilej, aby czytać Boże Słowo. Ja chcę przeczytać fragment Bożego Słowa, który jest zapisany w Ewangelii Marka, werset czwarty rozdział, werset czterdziesty albo trzydziesty dziewiąty, czwarty rozdział, trzydzieści dziewięć i dalej. I obudziwszy się, zgromił wicher i rzekł do morza: umilknij, ucisz się. I ustał wiatr, i nastała wielka cisza. I rzekł do nich: czemu jesteście tacy bojaźliwi? Jakże to jeszcze wiary nie macie? Zdjął ich strach wielki i mówili jeden do drugiego: kim więc jest ten, że i wiatr, i morze są mu posłuszne? I przybyli na drugi brzeg morza, do krainy Gerezańczyków, a gdy wychodził z łodzi, oto wybiegł z grobu naprzeciw niego opętany przez ducha nieczystego człowiek, który mieszkał w grobowcach i nikt nie mógł go nawet łańcuchami związać. Gdyż często związany pętami i łańcuchami zrywał łańcuchy i kruszył pęta i nikt nie mógł go poskromić. I całymi dniami i nocami przebywał w grobowcach i w górach, krzyczał i tłukł się kamieniami.
I ujrzał Jezusa z daleka, przybiegł i złożył mu pokłon. I wołając wielkim głosem, rzekł: co ja mam z Tobą, Jezusie, Synu Boga Najwyższego? Zaklinam Cię na Boga, żebyś mnie nie dręczył. Albowiem powiedział mu: wyjdź, duchu nieczysty, z tego człowieka. I zapytał go: jak ci na imię? Odpowiedział mu: na imię mi Legion, gdyż jest wielu nas. I prosił go usilnie, aby ich nie wyganiał z tej krainy. A pasło się tam u podnóża góry dużo stado świń. I prosił go duch, ja dodam nieczysty, żeby było jasno, duch mówiąc: poślij nas te świnie, abyśmy w nie wejść mogli. I pozwolił im. Wtedy wysz, wyszły duchy nieczyste i weszły w świnie i zrzuciło się to stado ze stromego zbocza do morza, a było ich około dwóch tysięcy i utonęli w morzu. A ci, którzy je paśli, uciekli, rozgłosili to w mieście po, i po wioskach i zeszli się, aby zobaczyć, co się stało. I przyszli do Jezusa i ujrzeli, że ten, który był opętany, siedział odziany i przy zdrowych zmysłach, ten, w którym był legion demonów, i zlękli się. A ci, którzy to widzieli, opowiedzieli im, co się stało z opętanym, a także o świniach, i poczęli go prosić, żeby usunął się z ich granic. A gdy wstępował do łodzi, prosił go ten, który był opętany, a mógł po, aby mógł pozostać przy nim. Lecz on nie zezwolił mu, ale mu rzekł: idź do domu swego, do swoich i oznajm, jaką wielką rzecz Pan ci uczynił i jak się z tobą, nad tobą zmiłował. Odszedł więc i począł powiadać w dziesięciogrodziu, jak wielkie rzeczy uczynił mu Jezus, a wszyscy się zdumiewali. Wiecie, jest tutaj tak wiele myśli i tak wiele ciekawych rzeczy zapisanych w tym fragmencie Bożego Słowa. Oto swojego czasu uczniowie Pana Jezusa, oni płyną razem z Nim w łodzi. I wiecie, tak samo w naszym życiu my często płyniemy i Pan Jezus może nie jest gdzieś daleko. Ale tu jest napisane, że Pan Jezus zasnął i zaczęła się burza, woda zaczęła wlewać się do środka. Ja nie wiem, jak to wyglądało do końca, ale ta woda już zaczęła się wlewać, tak mówi Boże Słowo. I wtedy uczniowie, kiedy widzieli te fale, oni zaczęli wołać: Panie, czy nie interesuje Ciebie to, że giniemy? Panie nasz, czy Ty widzisz nasze życie, czy Ty widzisz te fale? I wiecie, wtedy Pan Jezus, On staje, On mówi do tych fal: umilknij, ucisz się. I wiecie, i nagle przychodzi wielki spokój. I tu jest napisane, że kiedy tak się stało, to nagle na nich wielki strach przyszedł i mówili jeden do drugiego: kim więc jest ten, że i wiatr, i morze są mu posłuszne? Kim on jest? To jest Jezus.
Oto jest ten, który stworzył to wszystko. Oni widzieli wiele cudów, ale mimo wszystko ich zdziwił ten wielki cud. Bracia i siostry, my służymy takiemu Bogu, który może powiedzieć do tych fal, które są naokoło, do tej burzy. On może powiedzieć: ucisz się, umilknij. U Niego jest taka moc. U Niego jest taka władza i co ciekawe, a uczniowie dziwią się. I wiecie, my czasami też nie dowierzamy, że Pan Jezus może tak wiele uczynić. Tutaj jest napisane, że Pan Jezus też dziwił się i mówi: czemu jesteście bojaźliwi? Dlaczego tak się boicie? Innymi słowami, jak ja bym nie był z wami, prawda? Pan Jezus dziwi się. Dlaczego się boicie? Wiecie, czasami w nasze życie przychodzą różne sytuacje, a Pan Jezus zadaje pytanie i mówisz, dlaczego? Mówi, dlaczego się boisz? Dlaczego strach przychodzi? Czyż ja nie jestem tutaj? Czyż Ty nie możesz poprosić mnie? Czyż ja nie dam odpowiedzi? Czyż ja nie powiem do tej burzy, umilknij? Oto On ma moc, aby powiedzieć umilknij, bracia i siostry. On ma tę moc i nas to nie powinno dziwić. My służymy takiemu Bogu. I kiedy oni przeprawili się na drugą stronę, ja chciałbym, aby ten obraz on był przed naszymi oczami, dlatego że on mówi o duchowym świecie. My czasami zapominamy o tym, ale jest duchowy świat. I on jest może jeszcze nawet bardziej rozbudowany niż ten cielesny. I jest i duchowy dobry i zły świat. Jest te siły dobre i złe. Pan Jezus, On jest tym, który daje dobro dla człowieka. Ale Boże Słowo, one pokazuje także i tą drugą stronę, która się znajduje. Pan Jezus z uczniami przybywa na to miejsce, a tam jest człowiek. I teraz możemy zobaczyć, czego tak naprawdę diabeł chce dla człowieka i co on robi z człowiekiem, kiedy nad nim przejmuje całkowitą kontrolę. Jest napisane, że ten człowiek, on był powiązany łańcuchami. Jego wiązali łańcuchami, aby on nie czynił tego, co on czynił. Oni próbowali, ale on rwał te łańcuchy. Innymi słowami jest pokazane, że ludzie, oni próbują zatrzymać diabła swoimi sposobami, ale takiej możliwości nie ma. Dlatego, że diabeł, on daje dla człowieka taką siłę, że on rozrywa te łańcuchy, on rozrywa tym, co jest związane i on dalej robi to, co prędzej. Ludzkie siły nie mogą zmienić człowieka. I tu jest o tym napisane, i on dalej jest napisane, że on przebywał w grobowcach. On przebywał w tym miejscu, gdzie jest śmierć. On przebywał w tych miejscach, gdzie normalny człowiek nie powinien się znajdować. Nikt normalny nie powinien chcieć i nie powinien znajdować się w grobowcach, bo w grobowcach znajdują się ci, którzy są martwi, a nie żywi.
Ale wiecie, on znajduje się w tym grobowcu. Dlaczego? Dlatego, że diabeł go kieruje. I on tam siedzi w tym miejscu, gdzie być nie powinien. W tym miejscu śmierci, innymi słowami. Bo diabeł, on poprowadził jego na to miejsce i ludzie nie mogli zatrzymać. I Boże Słowo mówi, że ten człowiek krzyczał dniami i nocami, przebywał w grobowcach, w górach, krzyczał i tłukł się kamieniami. Innymi słowami, on zachowywał się nie tak, jak powinien się zachowywać. On krzyczał, mało tego, Boże Słowo mówi, on tłukł się kamieniami, czyli przyczyniał sobie wielką szkodę. I gdy tylko z daleka zaczął iść Pan Jezus, i kiedy on z daleka zobaczył tego, u którego jest władza, jak było dzisiaj mówione, u którego jest moc, on zobaczył, on rozumiał, że to nie człowiek, który wiąże łańcuchami. I on już z daleka przybiegł i złożył pokłon Panu Jezusowi, innymi słowami pokazując, oto Ty jesteś mocniejszy ode mnie, ja Tobie nic złego nie mogę uczynić, oto Ty jesteś ten, który ma moc i to Ty masz władzę. Jeśli Ty powiesz to. I te demony rozumiały, że przyszedł Pan Jezus i one proszą Go. One zaczynają mówić głosem, co, ja, co my mamy z Tobą, Jezusie? Synu Boga Najwyższego, zaklinam Cię na Boga, żebyś mnie nie dręczył. Oto postawa diabelska, on dręczył prędzej, prędzej tą duszę tego człowieka, a tu woła do Pana Jezusa, mówi, nie dręcz mnie przed czasem, nie dręcz mnie. I wiecie, tu jest ciekawa rzecz pokazana, bo tutaj są pokazane pewne prośby, które zostały także zanoszone do Pana Jezusa. I tu jest powiedziane, że te demony prosiły Pana Jezusa i Pan Jezus wysłuchał ich prośby, co ciekawe. On wysłuchał. Proszę, puść nas w te stado świń. Pozwól. To jest duża różnica. Nie diabeł rozkazuje, nie demony rozkazują, tylko one proszą, pozwól. I Pan Jezus pozwolił. Dlaczego? Dlatego, abyśmy mogli z tego głębiej czytać. Dlatego, abyśmy mogli rozumieć, jak duchowy świat działa. I wiecie, kiedy tylko te duchy weszły w te świnie, które tam były, to nie przypadkiem świnie, bracia i siostry, nie przypadkiem, nie w owce, a w świnie. Dlaczego? Dlatego, że świnia je wszystko, co idzie pod rząd. Nie ma znaczenia, czy czyste, czy nieczyste. Świnia, ona je, ona spożywa ten pokarm. Dlatego te demony, one spokojnie mogły wejść w świnie. I mało tego, jest pokazany koniec, jaki jest takiego człowieka, kiedy diabeł przejmuje, przejmuje kontrolę. I te świnie rzuciły się, rozpędziły się i rzuciły się wszystkie do wody, z tej skarpy one tam zginęły. Wiecie, to jest wielki obraz, który pokazuje nam Bóg, abyśmy widzieli, czego chce dla człowieka diabeł, a czego chce dla człowieka Bóg. I kiedy tak się stało, Ten człowiek został całkowicie uwolniony. Pan Jezus zmienił jego życie. Ten, który prędzej był w tych grobowcach, który tak się zachowywał, on siedzi spokojnie u stóp naszego Zbawiciela. I przychodzą ludzie na tamte miejsce. To też ciekawe. Wiecie, przychodzą ludzie, którzy zobaczyli z jednej strony człowieka, który był związany i stał się swobodnym. Bardzo często słyszę taki sam przykład i mnie to bardzo dziwi. Kiedy ktoś był grzesznikiem, alkoholikiem, narkomanem, złodziejem, wszyscy narzekali, jaki to jest zły. Ale bardzo często, kiedy odda swoje życie Bogu, kiedy Bóg przemieni tego człowieka, on już nie kradnie, on już jest porządnym człowiekiem, on już nie jest narkomanem, on już nie jest pijakiem. I często zdarza się tak, że ludzie, którzy są naokoło, mówią: dlaczego ty się tak zmieniłeś? I wiecie, oni zaczynają mówić: lepiej byś się nie zmienił, lepiej już byś drugimi słowami nie żył, bo te narkotyki by ciebie mogły zniszczyć do tego czasu, albo byś siedział w więzieniu. Wiecie, dlatego, że są pewni ludzie, których strach przychodzi, kiedy widzą przemianę drugiego człowieka, dlatego, że oni zdają sobie sprawę, że jest żywy Bóg. I kiedy człowiek zdaje sobie sprawę, że jest żywy Bóg, jego zaczyna oskarżać sumienie jego. Ono jemu zaczyna pokazywać, że jeśli jego, tego człowieka, do niego mogła przyjść przemiana, znaczy jest żywy Bóg i przyjdzie czas, że będzie sąd. I wiecie, to serce człowieka podpowiada, chociaż bardzo często ludzie odrzucają. Bo oni widzą, że ich uczynki są złe, że one są grzeszne, że jest nieprawidłowo. Mało tego, tutaj jest napisane, że ci ludzie, oni usłyszeli, co stało się z tym człowiekiem. Mało tego, ale oni też zobaczyli, co stało się, usłyszeli o tym, co stało się z tymi świniami. A wiecie, co stało się z tymi świniami? Zresztą, kto to był dla nich te świnie, innymi słowami? To był ich majątek. To był ich zysk, który oni mieli. I oni zobaczyli, że dlatego, że Pan Jezus zaczął działać, ich nieczysty zysk, który oni mieli, oni go utracili. Oni zobaczyli, że kiedy Pan Jezus będzie na tym miejscu, to oni w ten sposób postępować nie będą mogli. Oni nie będą mogli hodować tych świń, innymi słowami. Oni nie będą mogli tak postępować i oni w tym momencie podejmują decyzję w swoim życiu i oni mówią do Pana Jezusa: odejdź od nas.
I poczęli go prosić, żeby usunął się z ich granic. Tak mówi Boże Słowo. I poczęli go prosić. Innymi słowami mówią: Panie Jezu, Ty odejdź od nas. My nie chcemy, żebyś Ty był z nami. My nie chcemy takiego życia, my chcemy żyć swoim życiem. My chcemy dalej zajmować się hodowlą świń. My chcemy dalej widzieć takich, którzy są związani łańcuchami, którzy są niebezpieczni. My chcemy takiego życia. My nie wybieramy Jezusa, tak samo jak na Golgocie było. I jeszcze przed, przed Golgotą, kiedy był wybór, wybieramy Barabasza przed Piłatem, nie Jezusa. I dzisiaj ludzie wybierają tego złoczyńcę, tego, który źle robi. Dlaczego? Bo jest to wygodne dla ich życia. I Pan Jezus odchodzi z tamtego miejsca. Wiecie, to jest bardzo smutne, dlatego, że On odchodzi i ja tak kiedy analizowałem, nie doczytałem się, żeby Pan Jezus znowu wrócił na tamte miejsce. Może gdzieś jest, no ja nie doczytałem tego. I z tego, jak rozumiem, Pan Jezus odszedł z tych granic, bo tak mówi Boże Słowo. On odszedł z tych granic. Straszny to stan, kiedy nie ma Pana Jezusa. Straszny to stan, kiedy Pan Jezus odchodzi z granic naszego życia. Straszny to stan, kiedy nie można zobaczyć Jezusa. Ale to jest wybór zrobiony człowiekiem czy ludźmi. I oni mówią: odejdź, odejdź od nas, my nie chcemy Ciebie. I jeszcze jest jedna ciekawa sytuacja, dlatego że można powiedzieć, że tutaj były trzy takie prośby w tej historii. Jeszcze była, no cztery licząc tą w łodzi. Jest ostatnia prośba tego, który został uwolniony. Tego, który miał pragnienie, aby być z Panem Jezusem. Tego, którego życie zostało przemienione i tu jest prawidłowa myśl, którą on mówi. Panie, ja chcę być z Tobą. Pozwól mi iść z Tobą. Panie, ja chcę być z Tobą, innymi słowami. A Pan Jezus mówi mu tak: Ty teraz nie pójdziesz ze mną. Ty wrócisz do swojego domu, do swojej rodziny. Dlaczego on miał wrócić? Dlatego, aby powiedzieć tym ludziom, co z nim uczynił Bóg, bracia i siostry. Kiedy Bóg zbawia człowieka, u niego jest takie pragnienie: Boże, zabierz mnie do siebie. Ja chcę być z Tobą, ja chcę wiecznie z Tobą już radować się, Panie, ja chcę być z Tobą. A Pan Jezus mówi: ja jeszcze Ciebie zostawiam w tym miejscu, które jest bezbożne. Dlaczego? Na świadectwo dla tych ludzi. Abyś Ty powiedział i pokazał, co zrobił z Tobą Bóg, bracia i siostry. Co zrobił z Tobą Bóg? Oto samo pytanie jest, abyśmy dzisiaj byli tymi, którzy mogą każdemu naokoło powiedzieć: spójrz na moje życie, co zrobił ze mną Bóg. I na samym początku zgromadzenia brat Piotr czytał to wspaniałe słowo: kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije.
A o kim była mowa? A to była mowa o Duchu Świętym. I było powiedziane, że kto pragnie, niech przyjdzie do mnie i pije, kto uwierzy, jak powiada Pismo, czyli nie jak sobie było powiedziane, ale jak powiada Pismo, to co? Z wnętrza jego popłyną rzeki wody żywej. I kiedy czytamy w Dziejach Apostolskich na temat Ducha Świętego, jest napisane: nie oddalajcie się od Jerozolimy. Nie oddalajcie się, ale oczekujcie obietnicy. Po co nam oczekiwać obietnicy? Tam jest napisane, oczekujcie obietnicy i kiedy Duch Święty zejdzie na was, to co? To wy będziecie mi świadkami. Bracia i siostry, to bardzo ważne. To wy będziecie mi świadkami. A dlaczego? Bo kiedy zejdzie Duch Święty i popłyną rzeki żywej wody, to wtedy można być świadkiem Jezusa Chrystusa. Dlatego, że nie będą to tylko słowa, ale to będzie to, co może dać życie, bracia i siostry. I teraz my, kiedy często mówimy, że my jesteśmy tymi, których Bóg napełnił Duchem Świętym, chwała Bogu za to. Ale my możemy sobie zadać te ważne pytanie, czy ja moim życiem, moim postępowaniem, moimi słowami mogę powiedzieć, że jestem świadkiem Jezusa. A kto to jest świadek? Świadek to jest ten, który widział naocznie i przekazuje informację, którą zobaczył. A jaki świadek ma być? Prawdomówny. Prawdomówny, czyli ma mówić prawdę. A kto to jest prawda? Jezus jest drogą, prawdą i życiem. Tak mówi Boże Słowo. Oto świadek powinien być prawdomówny. Świadek powinien mówić nie tylko o tym, jacy jesteśmy wielcy, albo może tego w ogóle nie powinniśmy mówić, jacy jesteśmy wielcy. Wiecie, bo my czasami zamiast powiedzieć, co zrobił z nami Bóg, my możemy pokazać, jak wielcy my jesteśmy i dziwimy się, dlaczego nasze świadectwo ono nie działa tak, jak świadectwo, które czytamy w Bożym Słowie. Dlatego, że my często mówimy o tym, jacy my jesteśmy dobrzy, jak to my coś uczyniliśmy, jak to my coś zrobiliśmy, zamiast być świadkami Jezusa i zacząć świadczyć o tym, co On zrobił w naszym życiu, o tym, że to On ma moc, o tym, że to On jest realny, o tym, że to On odpowiada, bracia i siostry. Oto takiemu Bogu służymy. Jeżeli dla nas przychodzą trudne sytuacje. Wiecie, niedawno miałem taką rozmowę z jedną siostrą przez telefon, to nie z naszego zboru. I ona zaczyna mówić, wiesz, tak źle mówią na nasz temat. Wszędzie naokoło tak źle mówią. Mówię, chwała Bogu.
On mówi, jak? Ona mówi, ile można? Ja mówię, słuchaj, jak służysz żywemu Bogu, to obowiązkowo będą mówić źle na twój temat. A jeżeli ten temat cały czas jest na ustach i oni ciągle jeszcze dalej i dalej mówią, to chwała Bogu, znaczy, że się trzymasz. Wiecie, my czasami zapominamy o tym. Nasze ręce opuszczają się, smutek przychodzi, bo ktoś na nas źle powiedział. Jeżeli ktoś na nas źle powiedział, bo my służymy Chrystusowi, bracia i siostry. Chwała żywemu Bogu, że jest świadectwo naszego życia. Że diabeł on nie może wytrzymać, że on chce zarzucić błotem. Bracia i siostry, chwała Bogu. Oto takiemu Bogu my służymy, który jest żywy, który odpowiada, który może zmienić każde życie. I co ważne, bracia i siostry, nie zamartwiajmy się tymi burzami, które są naokoło nas. One są, one będą. Ale dopóki Pan Jezus jest z nami, wiecie, się nad tym zastanawiałem. Jak Pan Jezus mógł spać, kiedy była taka burza i woda wlewała się? Ja tego nie wiem. Zastanawiałem się, no jak można tak spać? No był głęboki sen. Widocznie był bardzo zmęczony, on też był w ciele, tak jak my. Był bardzo zmęczony. On wiele pracował. <clears throat> On nie leniuchował, innymi słowami. I on spał tak mocnym snem, że nawet jak woda wdzierała się do tej łodzi, on spokojnie spał. Ale wiecie, ile by tej wody nie płynęło, ja nie wierzę w to, że łódź z Panem Jezusem by zatonęła. Nie ma takiej możliwości. Kiedy Pan Jezus jest w łodzi, to ta łódź, ona nigdy nie zatonie. Dlatego, że Pan Jezus, on nie jest tym, który tonie. Pan Jezus nawet sobie bez łodzi chodził. Dlatego my służymy temu Bogu, który jest żywy, bracia i siostry. I ja chciałbym razem z wami modlić się do tego Boga, aby On dawał nam jeszcze więcej siły i wiary. Abyśmy Mu służyli, abyśmy Jemu byli wierni. Za wszystko chwała niech będzie Jemu. Amen.